Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu zasypiakowym, wieczornym, w kolejnej próbie oddawania nas Panu Bogu. Kochani, dzisiaj czwartek, więc spotkania ze świętymi, a dzisiaj bardzo piękne wspomnienie, bo dzisiaj jest patron mojego klasztoru łódzkiego. Kochani, dzisiaj wspomnienie Piotra Jerzego Frassatiego, czyli świeckiego dominikanina, chłopaka z trzeciego naszego zakonu, który został świętym i który jest absolutnie przepiękną postacią. Kochani, nie będę wam opowiadał całego, całego jego życiorysu. To jest postać w naszych dominikańskich kręgach mocno znana. Przypuszczam, że części z was też jest mocno znana. Aczkolwiek nie mam wątpliwości, że część z was oczywiście nic o nim nie wie. Więc tylko dwa słowa, a potem tak naprawdę jeden szczegół, na który chciałbym waszą uwagę zwrócić. Piotr Jerzy, czyli Pier Giorgio, urodził się szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Turynie. Pochodził z bardzo zamożnej, takiej wręcz można by powiedzieć arystokratycznej rodziny i jego życie, że tak powiem, no było bardzo dobrze ustawione. Był porządnie wychowany religijnie, otrzymał świetne wykształcenie i był człowiekiem, który się zaangażował w mnóstwo dzieł. Pamiętajcie, że to był zwykły świecki chłopak. Tak, miał bardzo dobry start w życiu, ale to mu nie przeszkodziło w tym, żeby najbardziej na świecie ukochać Pana Boga. Jego świętość, bo on żył tylko dwadzieścia cztery lata, jakby wyrażała się w tym, że to był taki żyjący pełnią życia człowiek, student, katolik, zaangażowany w wiele dzieł apostolskich, takich charytatywnych, różnego rodzaju jakby pomocowych, jednocześnie właśnie żyjący, mówię, pełnią życia i pełnią Słowa Bożego. Jego duchowość ukształtowały zwłaszcza listy świętego Pawła Apostoła oraz różnych innych dominikańskich potem świętych. On bardzo dużo czytał Pisma Świętego i nieustannie ludzi do tego zachęcał. Był też wielkim takim adoratorem Najświętszego Sakramentu. Bardzo często bywał na adoracji. Kochani, on nie wyjechał na żadne misje, nie dokonał jakiegoś takiego wielkie, wiecie, wielkiego dzieła, takiego nie wiadomo jakiego, tylko po prostu żył normalnym świeckim życiem, studiując, pracując, był w Polsce ze dwa razy chyba, miał być podobno w Gdańsku i w Katowicach. Miał jakieś tam w ogóle problemy z paszportem i nie do końca udało mu się zrealizować to, co chciał zrealizować w Polsce, właśnie jako student, bo on tam był oglądać jakieś kopalnie, w sensie miał się temu przyglądać, bo to była dziedzina jego zainteresowania. Zmarł, tak jak wam mówiłem, bardzo szybko, bo w wieku dwudziestu czterech lat, bo zaraził się, znaczy ja w ogóle nie wiem, czy tym się można zarazić, ale Chorobą Heinego Medina. W sensie miał infekcję, którą się zaraził od jednego ze swoich podopiecznych. Jego pogrzeb sprawił jakby taką no, wielką jego popularność, w sensie okazało się wtedy, że bardzo wielu ludzi go znało, bardzo wielu ludzi go ceniło, bardzo wielu ludzi było zafascynowanych tym jego takim właśnie życiem. Mnie Pier Giorgio najbardziej fascynuje właśnie tym takim swoim jakby bogactwem życia takiego, wiecie, świeckiego. Ja strasznie w ogóle nie, nie lubię tego słowa, wiecie o tym pewnie od dawna, ale właśnie on, nie będąc w tych takich wszystkich naszych duchowościowych jakichś ścieżkach, po prostu żył z Bogiem pełnią życia. Pomagał ludziom, zajmował się chorymi, był zaangażowany w różne akcje. Jakby żył jak prawdziwy, porządny, piękny, święty katolik, po prostu. Natomiast kochani, chciałem wam jedno jego zdanie przytoczyć właśnie, które jakoś tak bardzo mnie w nim fascynuje. Zapisała się taka rozmowa, to jest chyba w jakimś jego liście, gdzie on to zapisał, gdzie rozmawiał z kierowcą, który jego rodzinę woził po różnych miejscach, tam gdzie oni mieszkali. Tak jak mówiłem, to była bardzo zamożna rodzina. I ten kierowca miał do niego powiedzieć tak. Signorinio, czyli młody panie, jesteś szczęśliwy, zdrowy, pełen życia, pieniążków ci nie brak, auto masz zawsze do dyspozycji z kierowcą, wkrótce będziesz inżynierem. Czego chcieć więcej? Tak kiedyś usłyszał z ust rodzinnego kierowcy. Yy, Italo, tak mu odpowiedział Pier Giorgio, jesteś jak zawsze tak samo głupi. Jeśli chcesz wiedzieć, wolałbym mieć osiemdziesiąt lat, a nie być taki młody, jaki pełny życia jestem. A to dlaczego? Zapytał zdziwiony kierowca. No bo jak się ma osiemdziesiąt lat, to prędzej się umiera i idzie do nieba. On, kochani, nie wiedział, że umrze w wieku dwudziestu czterech lat, jakby Pan Bóg, można powiedzieć, spełnił jego pragnienie. Kochani, bardzo mnie porusza taka jego tęsknota. Zobaczcie, człowiek, który żył pełnią życia i można by sobie pomyśleć, jak się ma taką pełnię życia, no to chce się z tego korzystać, nie? A jego to wszystko nie cieszyło do końca. On chciał Pana Boga i Pan Bóg spełnił to pragnienie. Kochani, bardzo lubię takie zdanie, które się pojawia w jednej z takich katolickich piosenek, że kiedy jestem z Tobą, chodzi o Pana Boga, to ziemia mnie nie cieszy. Czyli kiedy jestem naprawdę z Panem Bogiem, to nie ma takich radości na ziemi, które byłyby większe od radości bycia z Panem Bogiem. Kochani, czy tak jest u nas? Wiemy, że oczywiście kiedy się Pana Boga jakoś nie doświadcza, kiedy Go może i szukamy, ale jakoś nie bardzo odczuwamy Jego bliskość, no to trudno sobie to wyobrazić. I bardzo często też inne rzeczy nas bardziej cieszą niż bycie z Panem Bogiem. Ale kochani, ja doświadczam wielokrotnie czegoś takiego, że mam różne piękne rzeczy w tym życiu. Bardzo wiele rzeczy mnie cieszy, te, które robię, te, które widzę, to, w czym mam udział. I to oczywiście mówię, to jest dla mnie wielka radość i ja Panu Bogu za to dziękuję. Ale jednocześnie gdzieś tak, jak to mówimy, pod koniec dnia i tak mam takie poczucie niedosytu, takie poczucie chcę więcej, chcę czegoś nieskończonego, coś we mnie się wyrywa do takich nieskończonych rzeczy.
Kochani, chciałbym, żebyście dzisiaj przez chwilę sobie pomyśleli. Nie wiem, czy to jest rachunek sumienia, bo to jest bardziej jakaś taka próba reflektowania nad sobą, jeżeli można użyć takiego trochę zmurszałego słowa. Co was cieszy? Czy nie jest tak, że, zobaczcie, my potrafimy się zadowolić takimi po prostu podstawowymi radościami, przyjemnościami, czasem wręcz takimi trochę prymitywnymi, nie? I tylko tego szukamy, że wystarczy nam tam, przepraszam może za jakby no, prymitywność tego, co mówię, nie? Ale po prostu wieczorem piwko jest dobrze, nie? Kochani, jesteśmy do nieskończonych rzeczy, nasze serce zostało stworzone. Jesteśmy do wielkich rzeczy, do wielkich tęsknot przeznaczenia. Czasem sami się jakby zniżamy i sami się ograniczamy do czegoś takiego bardzo małego, nie? Kochani, posiedźcie teraz chwilę w takiej, w takiej ciszy ze sobą i zobaczcie, czy właśnie sami siebie jakoś może nie, nie sprowadzacie do czegoś za małego, do czegoś prymitywnego, do czegoś, co jest tylko namiastką tego, czego nasze serce powinno pragnąć. Może warto, może się akurat w tej modlitwie obudzi jakaś tęsknota za czymś więcej. Pobądźcie przez chwilę w myśleniu o tym. Panie Jezu, bardzo Cię proszę, rozbudzaj nieustannie nasze serca wielkimi pragnieniami, tęsknotami, tymi wszystkimi pragnieniami i tęsknotami, do których Ty nas stworzyłeś, do których Ty nas przeznaczyłeś. Spraw, żebyśmy się nie zadowalali tym, co małe, żebyśmy szukali dalej i głębiej. Rozpal w nas prawdziwą, wielką tęsknotę. Bardzo Cię o to prosimy, niech tak się stanie. Amen. Moi drodzy, to by było na tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu czwartkowym. Bardzo Wam serdecznie za nie oczywiście dziękuję. Bardzo się z niego cieszę. Proszę, dajcie mi wasze czoła do błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Śpijcie, kochani, pięknie, śpijcie spokojnie, śpijcie z Panem Jezusem, śpijcie wolni od wszelkiego zła, pokus i trosk i w ogóle, i obudźcie się jutro pełni życia i pełni nadziei. Kochani, bardzo Was ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia w naszym następnym spotkaniu. Z Bogiem, pa pa.